Siema guys, widzimy się w sklepie. I z Wiką w pewnej, ale palca. I w pewnej sieci sklepów. Dzisiaj kupujemy z Wiką zakupy na obiad i śniadanie. I to nie będzie takie zwykłe kupowanie, bo ścigamy się, kto pierwszy znajdzie artykuły, które dogadaliśmy na obiad.
Dobra.
Mierzysz mi czas. Ja zbieram na szakszukę. Szakszuka? Szakszuka. Ja zbieram na szakszukę.
Tak, czekaj.
Licz mi czas, dawaj. Szybciej, szybciej, szybciej. Licz mi czas.
Szybko, czekaj, szybko.
No już, już.
Dobra. 3, 2, 1, start.
Dawaj, licz mi czas. Dobra, git, ale dawaj wózek. Dawaj wózek, dawaj wózek. Guys, nigdy nie robiliśmy szakszuki. Nie mam pojęcia, co to jest. I pierwszy raz szukam na to rzeczy. Jedna cebula wystarczy, S2. Jaki czas?
4:15.
Tak długo? O matko. A tylko tyle kupiłem. No to beka, dobra. To teraz ty lecisz i szukasz. Ja ci liczę czas. I czego szukasz? Naszego ulubionego dania.
Tak. Danie z jednogarnkowe z mielonym mięsem, papryką i ryżem.
Dobra, masz. Jest git? Dasz radę? 3, 2, 1, start. Leć.
O nie, czekaj, bo to... All Star zarąbała. Ogólnie to szukamy mięsa mielonego. I co? I papryki. Jezu, czemu ta kamerka tak dziwnie? O, bo ty lamo chodzisz, ale fajnie. Dobra. Idziemy po mięso. Ja znam trochę tego Lidla, więc wiem, o co chodzi. Wiem, gdzie to jest. Powinnam teraz taki zarąbać takie... Co? Gdzie co jest? Weźmiemy mięso mielone takie. Albo nie, bo to z łopatki jakieś, nie wiem. O, to chciałam, bo nie wiem. To ma mniej plastiku, więc wezmę. Takie tu. Co tam jeszcze było? Nie wiem, co tam było. O nie. Nie jestem vlogerką, sorry.
Ja sobie biorę ciasto francuskie, a Wika tam biega. I szuka.
Gdzie mamy cebulę? To są... Co nie rozpraszam, nie rozpraszam. Ja go nie rozpraszam, więc to jest jakby minus minuta dla mnie, a dla niego plus. Dobra, niech będzie taka. No, jakieś tańsze, bo jestem biednym studentem, który nie studiuje. Dobra, niech będzie to.
Zrobimy jeszcze Wice niespodziankę. Wezmę coś, co ona lubi. Dużo jest takich rzeczy, co ona lubi akurat. Ale wezmę coś. Dobra, weźmiemy taki zestaw. Żeby nie było tak łatwo, to weźmiemy peanut choco. I to kosztuje 2,39. I weźmiemy wafle gofrowe, familijne. I to są te za 3,49. I dodamy to sobie i Wika musi zgadnąć. Jak zgadnie, to ja jej to kupię, a jak nie, to odkładamy.
Dobra. I teraz idziemy po jeszcze ostatni składnik tego. Pewnie już i tak jestem gorsza, ale no trudno. Będzie jaśminowy. Gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? Ej, miał być przy bułkę. Skończyłam. Skończyłam.
Się?
Tak, co?
Dobra, a czas trzeba podliczyć. No to słuchaj, moja droga. 5 minut prawie. 4,50 liczę.
No. Nie wiem, czy czegoś nie zapomniałam.
A ja miałem ile?
4, 15? Tak.
4 ile?
15.
4,15, czyli ty byłaś dłużej. Czyli ty płacisz za zakupy. O, jak super.
Po.
Dobra, to teraz
O nie.
mam dla ciebie zadanie specjalne. Te dwie rzeczy, ja już je pokazywałem do kamery. Te dwie rzeczy. Jeżeli zgadniesz, ile one kosztują, to ja cię kupię. A jeżeli nie, to je odkładasz.
Myślałam, że to chałwa, nienawidzę chałwy.
Nie, to jest peanut choco, bo ty bardzo lubisz peanuta. Słuchaj, może się pomylić o 50 groszy. Jeżeli zgadniesz, ile to kosztuje łącznie, te dwa artykuły, to ja cię kupię. A jak nie, to odkładamy.
A nie mogło być...
Nie ma cytrynowych, już patrzyłem.
Nie, no dobra.
Już patrzyłem, nie mogą być cytrynowe.
No to tak, zgaduję, że to musi być dokładnie
No, co do 50 groszy, oba artykuły, co do 50 groszy.
złoty 99.
Dobra, a to?
A to 7,49.
Czyli łącznie ile?
Czekaj.
Ile obstawiasz, że to łącznie kosztuje? Możesz się pomylić o 50 groszy.
No to jakoś 9, 9,50, coś takiego.
9,950, dobra. Czyli ile konkretnie?
No 9, 9 albo 9,50. Mam różnicę. A, czyli muszę wybrać.
Tak.
Tak.
Możesz się pomylić o 50 groszy. Tak to działa.
To niech będzie 9.
9 zł, dobra. To teraz widzom pokażę, ile to kosztuje. I czy ta piękna dama będzie mogła to zjeść, czy będzie musiała się obejść smakiem. A więc Wika.
Uśmiechasz się, więc chyba nie.
Co?
5,88.
Skąd?
No.
Familijne tak mało kosztują?
Tak. Tak. To tak mało kosztuje. No chodź, pokażę ci. Dobra, czyli to odkładamy, super. Dawaj, oddawaj. Oddawaj peanut choco.
A to nie miało być za jedno, a nie razem?
Nie, razem miało być. Oddawaj peanut choco. Peanut choco, proszę bardzo, tu jest cena 2,39.
Aha, czyli z tego...
To plus wafle. A te wafle 130 gram. 130 gram, jak wszyscy widzimy.
A widzisz, ale te kosztowały 8,50.
3,49. 300, no czyli ta paczka.
No wiem. Ja się pomyliłam z tą, no.
A kupowałaś te małe. No się pomyliłaś z tą. No dobra.
Musiałam pamiętać, bo zapomniałam czasami. Musiałam gadać do kamery i jeszcze prowadzić ten cholerny wózek. I no. Także tak.
Czyli trudna konkurencja się wylosowała.